Cześć! Daj jeszcze raz, bo się źle spojrzałem.
W ciemnym pokoju przy blasku księżyca siedzi sama zapłakana dziewczyna. Koło niej leżą listy, zdjęcia i dawne wspomnienia wielkiej miłości.
Cześć! Pragnę przedstawić kolejną piosenkę zespołu GreenTower noszącą tytuł Razem z Tobą. Piosenka ta powstała w grudniu 2009 roku w momencie kreowania się naszego zespołu. Pomyślałem, że fajnie byłoby wykonać z zespołem piosenkę opowiadającą o miłości. Pewnego dnia usiadłem i spontanicznie, bez większego namysłu napisałem tekst i muzykę. Zapraszam do wysłuchania wersji demo piosenki Razem z Tobą, która zawsze zostaje ciepło przyjmowana na naszych koncertach.